Cześć! Dzisiaj omówię dwa typy obuwia zimowego. Dlaczego tylko dwa? Ponieważ więcej nie potrzebujesz. Mam na imię Marcin i jestem ekspertem od klasycznej mody męskiej z nutką nowoczesności. Mam nadzieję, że podoba Ci się moje nowe intro. A na początek jeszcze szybkie ogłoszenie. Nazbierało się od Was kilka pytań, czy to tu, czy na Instagramie, czy mailowo i pomyślałem sobie, że dobrym pomysłem będzie stworzenie sesji Q and A. Także koniecznie napisz na dole w komentarzu swoje pytanie, na które chciałbyś, abym odpowiedział. Będzie to jedyna okazja, kiedy osobiście będę odpowiadał na Wasze pytania, także nie przegap tej okazji. Niezależnie od tego, czy będzie ono dotyczyło stylu, dobierania dodatków, czy organizacji szafy, tak naprawdę możesz śmiało napisać, co tylko przyjdzie Ci do głowy. Daj znać tutaj w komentarzu albo w wiadomości prywatnej na moim Instagramie. Nazwę profilu wrzucam tutaj poniżej. Jest to marcin kropka nawrocki podkreślnik. Dobra, to przejdźmy teraz do głównej myśli tego odcinka. Jeszcze tylko szybka prośba, jeżeli będziesz w stanie wrzucić lajka pod tym filmem, będzie mi naprawdę bardzo miło. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, serdecznie Cię do tego zapraszam. Dzięki temu będziesz mógł być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami. Dobra, nie przedłużajmy i lećmy z tematem. Zacznijmy od najlepszej propozycji, jeśli Twoja garderoba jest raczej elegancka i częściej nosisz koszule niż t-shirty i polówki. W tym wypadku najlepszym wyborem dla Ciebie będą sztyblety. Dzięki swojemu minimalistycznemu wyglądowi świetnie pasują do wszelkich formalnych stylizacji. Spokojnie możesz zakładać je nawet do garnituru, jeśli nie masz w pracy ścisłego dress code'u. Brak sznurowadeł i smukła cholewka nadają całemu zestawowi bardzo eleganckiego charakteru. A jeśli do tego dobierzesz dobry, wełniany płaszcz i szalik, to naprawdę nie ma opcji, żebyś nie wyglądał dobrze. Ale jak to zawsze bywa u mnie na kanale, uniwersalność to podstawa. Dlatego też sztyblety dobierzesz również do wszelkiej maści casualowych stylizacji. Na przykład z chinosami czy nawet ciemnymi jeansami. Jedynie zwróć uwagę na to, aby nogawka Twoich spodni nie była zbyt szeroka. Najlepiej, jeśli są one lekko zwężane ku dołowi, dzięki temu sztyblety będą do nich dobrze pasowały. Ponieważ sztyblety mają kształt, który lekko wysmukla Twoją stopę. Więc jeśli jesteś dużym facetem, masz kilka dodatkowych kilogramów i zazwyczaj nosisz spodnie o szerokich nogawkach, o prostych nogawkach, na przykład krój regular, To zawsze przed wybraniem sztybletów stań przed lustrem właśnie w tych szerokich spodniach i zobacz, czy dobrze to wygląda. Ponieważ jeśli nogawka jest zbyt szeroka, to może to optycznie źle wyglądać, ponieważ będziesz miał taką wąską stopę i potem będzie szła ta szeroka nogawka. Przy wyborze sztybletów kieruj się kilkoma bardzo ważnymi aspektami. Po pierwsze, decyduj się tylko i wyłącznie na te wykonane z prawdziwej skóry. Zimowe warunki nie są łatwe dla naszego obuwia. Po prostu mamy śnieg, mamy błoto, mamy pluchę, mamy sól i piasek, którymi posypywane są chodniki. W takich warunkach potrzebujemy czegoś naprawdę wytrzymałego. I skóra sprawdzi się tutaj bardzo dobrze. Koniecznie używaj ochronnych kosmetyków, dzięki czemu Twoje obuwie przetrwa wiele sezonów. Nie decyduj się na te wykonane z zamszu, nie jest to materiał, który nadaje się na zimę. Mógłbyś je nosić jedynie w suche dni, a zdarza się to dość rzadko. Zamsz źle znosi kontakt z wodą, także najlepiej zostaw ten materiał na bardziej suche pory roku, takie jak wiosna i lato. Wybieraj takie o odpowiedniej podeszwie, najlepiej gumowej, dzięki czemu nie będziesz ślizgał się na oblodzonych chodnikach. Raczej unikałbym tych z grubą, bieżnikowaną podeszwą, przez co sztyblety robią się masywne i nie wyglądają elegancko. Zamiast tego możesz szukać takich, które mają antypoślizgowe wypustki na podeszwie. Kolorystycznie decyduj się na ciemną brąz lub czerń. Moim zdaniem brąz jest bardziej uniwersalny i to byłby mój wybór na pierwszą parę, ale pomyśl, co będzie lepiej pasowało do Twojej szafy. Jeśli masz dodatki raczej w kolorze czarnym, no to decydowałbym się również na czarne sztyblety. Unikałbym tych jasnych z dwóch powodów. Po pierwsze, ze względu na szybkie brudzenie się, a po drugie, dlatego, że ciężko je stylizować z ciemniejszymi stylizacjami. Zwróć uwagę na ocieplenie. Powiedziałbym, że mamy tutaj dwa podejścia do tematu. Możesz szukać takich z ociepleniem, zapewnią Ci one wysoki komfort cieplny, zwłaszcza jeśli ocieplenie będzie wykonane z materiałów naturalnych, lub możesz postawić na buty bez ocieplenia, ale dobrać do tego dobre wełniane skarpety. Ja właśnie w ten sposób rozwiązuję problem nieocieplanych butów. Uwierz mi, jest to game changer, dzięki któremu mogę zimą nosić nawet jesienne obuwie. Kiedyś nigdy nie nosiłem wełnianych skarpet. Kojarzyły mi się z robieniem na drutach przez nasze babcie, takie wielkie wełniane skarpety, które dodatkowo gryzą w stopy.
Na szczęście spróbowałem i już drugi sezon cieszy się z tego komfortu. Bardzo przyjemne w dotyku, miękkie, ciepłe i do tego dobre cenowo. A ta firma to naprawdę jest mój faworyt i odkrycie ostatnich miesięcy. Wełna, jeśli chodzi o materiał, to jest taka sama perełka jak len latem. Jeśli spróbujesz wełnianych skarpet, to już nigdy nie wrócisz do tych zwykłych. Natomiast druga propozycja to jest obuwie, które koniecznie powinien mieć w swojej szafie każdy elegancki mężczyzna. Skórzane, wysokie trzewiki. Buty, które są nie tylko wygodne, ale również stylowe. Świetnie dopasujesz je do wszelkich casualowych stylizacji. Ich męski, surowy charakter naprawdę genialnie wpisuje się w ten klimat. Przykładowo możesz założyć ciemnobrązowe skórzane trzewiki, ciemne jednolite dżinsy i do tego elegancką kurtkę lub płaszcz i będziesz wyglądał świetnie. Dadzą Ci dużo ciepła, zwłaszcza jeśli zdecydujesz się na te ocieplane. Dodatkowo są dość wysokie, dzięki czemu jeszcze lepiej spełnią swoją zimową funkcję. Oczywiście wybieraj jedynie te wykonane ze skóry. Dzięki temu będziesz miał pewność, że przetrwają Ci lata i nie będziesz musiał wyrzucić ich na śmietnik po jednym sezonie. Bardzo ważna w przypadku skóry jest ich pielęgnacja, także dbaj o nie, a naprawdę wytrzymają Ci wiele, wiele lat. Kolorystycznie na początku decyduj się na ciemnobrązowe. Najbardziej uniwersalne. Na pierwszą parę będzie to zdecydowanie lepszy wybór niż czarne lub jasnobrązowe. Trzewiki są dość mocno rzucającym się w oczy obuwiem, więc jeśli założysz czarne lub jasnobrązowe, to tym bardziej będą się rzucały w oczy. Także postaw na te ciemnobrązowe. Uważam, że to jest bardzo dobry wybór. I tak będą widoczne, ale w taki subtelny sposób. Zwracaj uwagę również na ich odpowiedni kształt. Nie wybieraj tych masywnych, zwłaszcza jeśli jesteś szczupły, bo niepotrzebnie powiększą one optycznie Twoje stopy i zaburzysz proporcje swojej sylwetki. Również zbyt gruba podeszwa spowoduje ten sam niechciany przez nas efekt. Wybieraj klasyczne rodzaje obuwia, które są łatwe do stylizowania i świetnie wpisują się w charakter naszego stylu. To tyle na dziś. Widzimy się w piątek piętnastego grudnia na premierze edycji zimowej podręcznika mężczyzny. Już nie mogę się doczekać, aż oddam w Twoje ręce mój nowy produkt. Produkt, w który włożyłem naprawdę wiele pracy i wiesz, bo znasz mnie, że ten produkt, jak wszystko co robię, będzie lepszy niż poprzednie. To wszystko na dziś. Dzięki, że tu ze mną jesteś. Trzymaj się i do zobaczenia.